Kochani, zanim przejdziecie do oglądania, mam dla was bardzo, ale to bardzo, bardzo ważną wiadomość, która bardzo dużo wniesie do waszego życia. Ponieważ jeszcze ja oczywiście wam pokażę te wszystkie fazowe kryształy, ponieważ właśnie po to tutaj przyszliście, to ta wiadomość musi być jakby dla was przekazana, więc ona jest naprawdę bardzo ważna. Więc popatrzcie na tego gołębia. Dobra, jak mamy sobie Penny Pandorę i jakąś taką tablicę z dziwnym dinozaurem, to sobie wskakujemy o tutaj i właśnie tutaj w tym barze się kryje pierwszy kryształek, więc go sobie właśnie odbieramy. No i teraz jak macie sobie takie jakieś dziwne coś polecane dla mnie albo dla ciebie, no to sobie wskakujecie do tej wody i tutaj właśnie się kryje kolejny kryształ, tylko trzeba sobie jakoś tak zejść właśnie, okej, mamy go sobie, dobra. Teraz jak macie te takie jakieś dziwne latające kubki, o tam o, to sobie po prostu robicie parkour taki wspaniały oczywiście, no bo jak inaczej, tylko ze mną takie wspaniałe parkury i tam właśnie się kryje kolejny kryształ, tylko trzeba jakoś tak odpowiednio to przeparkurować. Właśnie zobaczcie, że tam się to znajduje, czekajcie, bo ono i już mamy sobie właśnie, okej, więc już mamy 3 i teraz sobie tutaj lecimy i właśnie na tej trampolinie, o tutaj na tym czymś jest ukryty kolejny kryształek, więc sobie po prostu, no on jest strasznie łatwy do znalezienia, znalazłem go przez przypadek, taka ciekawostka. No i tutaj mamy sobie właśnie kolejny na takim drzewie jakimś, znaczy, Boże, jakim drzewie, na takiej przyspieszaczkach, czy co to jest. No i okej, jak jesteśmy sobie właśnie na tym takim drzewie, to mamy tutaj taką platformę i taką linę i tam właśnie się gdzieś będzie krył kolejny kryształ, o tam, gdzie stoi tam ten użytkownik, więc sobie tutaj trzeba wejść po prostu na to drzewo, albo po prostu polecieć dyskiem, albo nie wiem czym, na przykład nauczyć się po prostu normalnie latać. No i po prostu sobie właśnie tam jest gdzieś kolejny kryształ, tylko trzeba go tam właśnie po prostu trochę sobie poskakać, więc właśnie go sobie odbieramy. No i tak, teraz idziemy sobie właśnie o tam, do tego takiego, nie wiem, jakiegoś takiego drzewa. Jak macie sobie właśnie to takie wejście na ten taki, na tą taką wieżę z sezonu 7, trochę, no taką wieżę po prostu i takie migotki, to sobie tutaj musicie po prostu wskoczyć. Dobra, nie, to jest jednak zła metoda, lepiej po prostu wspiąć się na to drzewo i wtedy będzie może po prostu troszeczkę łatwiej. Ja po prostu jestem nubem na telefonie, więc dobra, czekajcie teraz tutaj i właśnie tutaj jest taka, nie wiem, jakaś altanka i się tutaj kryje kolejny kryształ, więc no halo, weź się. Okej, dobra, i mamy już sobie, czekajcie, teraz trzeba iść gdzieś pod schody, ponieważ gdzieś pod schodami właśnie w tym budynku będzie kolejny kryształ. O, tutaj właśnie jest, więc sobie go mamy. Teraz właśnie jak sobie mamy znowu ten taki jakiś bar czy coś takiego, to sobie właśnie wchodzimy tutaj na górę i pod schodami kryje się już 9. kryształ, więc sobie go właśnie bierzemy. No i teraz idziemy sobie po ten ostatni, który z tego co pamiętam jest chyba tutaj na tej jakiejś takiej, nie wiem, karuzeli, czy co to jest, za bardzo nie wiem, okej. I chwilę, teraz czekajcie, sobie idziemy. No i ostatni jest właśnie w tym czymś, nie wiem za bardzo co to jest, jakaś taka konstrukcja z jakichś monet czy coś takiego, ale da się tutaj to łatwo przeparkurować, więc sobie właśnie tutaj skaczemy. No i mamy wszystkie te kryształy już odebrane, więc sobie je odbieramy i tak samo misję sobie możemy odebrać w sumie, no bo czemu by nie. I mamy sobie właśnie tutaj to wszystko, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam pomogłem dzisiaj z tymi kryształami. No i co, do zobaczenia wczoraj.